Radio Silesia.
Czy bardzo dużo dzieci tutaj garnie się do szkoły baletowej?
Tak, rokrocznie w czasie egzaminów wstępnych, które odbywają się u nas w miesiącu czerwcu, zjawia się spora grupa dzieci, które są akurat w trzeciej klasie szkoły podstawowej, bo po tym okresie mogą rozpocząć naukę u nas w szkole. Sprawdzamy warunki fizyczne tych dzieci, predyspozycje psychiczne i podejmujemy decyzję, kto ewentualnie może zostać naszym uczniem.
Dlaczego warto inwestować w dzieci?
No, myślę, że grzechem byłoby nie wykorzystać po prostu talentów, które drzemią w dzieciach. Trzeba nad tymi talentami pracować, rozwijać je, ponieważ tak naprawdę niektóre talenty objawiają się szybko i od razu, a u niektórych dzieci ta zdolność do danej dziedziny sztuki pojawia się troszeczkę później, więc nad każdym dzieckiem warto pracować i poczekać, aż się rozwinie.
Największy sukces szkoły baletowej w Bytomiu.
Oj, nasza szkoła posiada bardzo wiele sukcesów. Przede wszystkim nasza młodzież odnosi liczne sukcesy, zdobywa nagrody na konkursach baletowych polskich i zagranicznych. Nasi absolwenci pracują na prestiżowych scenach Europy, w Londynie, w Monachium, w Wiedniu. Taniec jest bardzo piękną sztuką i chciałabym, żeby jak najwięcej dzieci przychodziło do naszej szkoły na egzaminy, żebyśmy mogli wybrać te najpiękniejsze perełki, które potem będą reprezentować naszą szkołę gdzieś poza granicami czy na naszych scenach.